O co chodzi w tym całym holistycznym podejściu do życia? Krótko, zwięźle, pewnie wiele osób z Was śledzi gdzieś tam mojego fanpage'a, czy YouTube'a, czy jakiekolwiek media społecznościowe. Ja się rozwijałem od bardzo dawna, jako dziecko rozwój był moją pasją. Tak sobie tą wiedzę zdobywałem, ale to było moje hobby. To jeszcze nie była pasja. Hobby jest bardziej takie, no coś tam robię, okej, sobie coś układam, a pasja to już jest głębsze. To już ja już się prowadzę w tym życiu. To jeszcze było moje hobby. Aż do pewnego momentu. Do pewnego momentu, w którym miałem depresję. W każdym razie doszedłem do momentu, w którym sobie stwierdziłem, dobra, to po co mi ten cały rozwój? Emocje, myśli, schematy, przekonania. To cholerstwo powinno zadziałać, nie? No to ja sobie dam jedną szansę, nie? Zacznę stosować na sobie, bo wcześniej to było takie zdobywanie wiedzy, ale ja tym nie byłem. I stwierdziłem, że zacznę tym być. Jak zadziała, to będę szczęśliwy, takie założenia miałem, nie? A jak nie zadziała, no to co za problem i tak chcę ze sobą skończyć, więc nie ma żadnego znaczenia, nie? No i zacząłem się tym bawić. I powiem wam tak, minęło 6 miesięcy od momentu, kiedy zacząłem, do momentu, kiedy otworzyły się drzwi i wyszedł super cieślik, który stoi tu przed wami. To nie znaczy, że ja w 6 miesięcy zrobiłem to, co tu stoi. Ja w 6 miesięcy udowodniłem sobie, że pewne rzeczy działają, pewne nie i że naprawdę można ruszyć do przodu i rozwiązać sobie wiele problemów. Dwa problemy główne były, i to są dwa problemy, które dotyczą każdego na tej sali, które doprowadziły mnie do depresji. Pierwszy problem to były relacje w związkach. No te kobiety były jakieś nienormalne. A drugi problem to były finanse. Jeszcze kurwa gorszy problem. No popieprzenie, nie? Nigdzie nie można zarobić, a jak już dostaniesz robotę, to ci mało płacą, na nic się nie stać, po co takie życie w ogóle? I jak nie masz kasy, to nie możesz mieć kobiety. No kurde, do dupy, nie? Wszystko. No i trzeci problem, który jakby też wszystkich dotyczy, to jest realizacja siebie. No byle jaką robotę mam, ja się nie czuję, że się realizuję, ja nie czuję, że ja robię coś dla świata, tylko po prostu idziesz do roboty, tam cię kierownik mobbinguje, wracasz do domu i żałujesz, że żyjesz. Trzy problemy. Związki, pieniądze, biznes, misyjność, tak to nazwiemy, i samorozwój. I na tym oparłem. Ja nie wiedziałem wtedy, że to będą trzy konteksty, które dotyczą nas wszystkich, wszystkich na świecie, każdego człowieka. I na tym zbuduję holistyczny rozwój osobowości. Ale o tym zaraz. Więc stwierdziłem, że te trzy konteksty muszę naprawić, bo one leżą, przez nie mam depresję. A już teraz mogę wam powiedzieć, że on nie miał depresji przez te konteksty. On nie zadbał o te konteksty. On depresję miał, bo olał te konteksty. Dlatego miał depresję.
Bo to nie czynnik zewnętrzny decyduje o tym, jakie my mamy życie, tylko co my z tym czynnikiem robimy. A on wtedy myślał, że jak on przepracuje to, to mu da coś, jakieś szczęście. No nie. Nie. To zrozumienie tych kontekstów. Ja dzisiaj mógłbym być dokładnie w tym samym miejscu w tych trzech kontekstach, co wtedy i całkiem inaczej bym reagował. Nie miałbym depresji. Więc pierwszy mechanizm, który odkryłem, że to nasza reakcja decyduje o jakości naszego życia. Więc mam tą depresję, zaczynam ze sobą pracować, zacząłem medytację, różne rzeczy robiłem przez te pół roku, ale najbardziej praca na poziomie mentalnym mi pomogła. W drugiej kolejności na duchowym, a w trzeciej na fizycznym i tak naprawdę okazuje się, że fizyczny jest najmniej znaczący, patrząc z tego punktu widzenia, z którego ja teraz oceniam. Pierw ja muszę zbudować relację ze sobą, czyli od końca relacja ze sobą. Dzięki temu będę mógł budować relacje z innymi. A dzięki temu będę mógł siebie realizować biznesowo, finansowo, ta kwestia materialna. Po pół roku byłem w stanie wstać, spojrzeć na tego Grzegorza i powiedzieć, już mnie to nie dotyczy. Mam jeszcze mnóstwo do przerobienia, ale ja już nie chcę sobie coś zrobić. Ja już chcę żyć. Pół roku różnicy. Ja już nawet wiem, w którą stronę chcę iść. Przez mgłę, ale ja już coś miałem. Tu nie miałem niczego. Tu miałem ciemność. A tu już miałem, okej, idziemy, zobaczymy, co się wydarzy. Jeszcze nic nie wiem, ale to, czego doświadczyłem w te 6 miesięcy, to był taki początek. Bo potem usiadłem i stwierdziłem sobie, kurde, połowa z tego, co robię, nie działa. Ten pieprzony rozwój osobisty, bo to się tak wtedy nazywało, rozwój osobisty, on nie działa. Tam czegoś brakuje, tam to nie tak w ogóle działa. Ja coś robiłem, a mi się odwrotne efekty miałem. Mówię, co jest grane? A potem zrozumiałem, że jestem w błędzie, że wszedłem w schemat autorytetu. Bo jakiś gość powiedział, że tak trzeba robić, a to był trener, no to ja szukałem błędu w sobie, a się okazało, że błąd był w trenerze, bo on nie miał pojęcia, co on przekazuje. W związku z czym przekazał mi wadliwą informację i ja na tej wadliwej informacji pracowałem i myślałem, że ze mną jest coś nie tak. A się okazało, że nie. I to był pierwszy moment, kiedy ja pomyślałem, stworzę swój rozwój, swój system. Wypieprzę te bzdury, o których oni opowiadają, wezmę to, co działało, stworzę, zmodyfikuję to, co nie działa, jeśli się da, i stworzę coś innego. Nie wiedziałem wtedy, że później nazwę to holistyczny rozwój osobowości. Dlaczego holistyczny to jest ważne? Dlatego, że ci trenerzy, oni nauczali, zrób tak i będzie dobrze, zrób tak i będzie dobrze. A problem polegał na tym, że tu jest jakieś rozwiązanie, zrób tak i będzie dobrze. Nie, zrób tak i będzie dobrze. Ja teraz mówię, no kurde, mam trzy różne informacje przykładowo. Ten mi mówi, nie, nie rób tak, zrób tak. A ten mi mówi, nie, nie rób tak i tak, zrób tak. O co tu chodzi? A potem zajarzyłem, że żeby to wszystko miało sens, to trzeba robić wszystko jednocześnie.
I dlatego ludzie nie mają efektu z rozwoju osobistego, bo rozwój osobisty jest podzielony. A tu trzeba podejść do tego holistycznie. I okazało się, że żyjemy na trzech poziomach. Fizyczny, mentalny i duchowy. I jak podejdziemy do tego holistycznie, to się nagle okaże, że zaczyna wszystko działać i funkcjonować. Czyli prostackie przykłady. Mam problem w związku. Okej. Problem ewidentnie mentalny, czyli komunikacja i tak dalej. Jeżeli zacznę poprawiać komunikację, może się coś poprawić, ale nie musi. I teraz terapeuci, psycholodzy kończą na tym, a ja mówię, a sprawdźmy, czym ty jesteś zasilany. Bo jeżeli masz, za przeproszeniem, chujowy prąd, to będziesz chujowo świecił. A ty chcesz oświetlić budynek. No to sprawdźmy, czym się zasilasz. Okazuje się, że to jest za słabe napięcie. Tu sobie możecie grzebać u psychologów i terapeutów do końca życia. Nic się nie zmieni. Ale uwaga, ja nie powiedziałem, że to nie działa, tylko to i to, czyli trzeba zmienić napięcie, zasilanie i wtedy to zacznie świecić, a wtedy można sprawdzić, czy jakaś żarówka nie jest przepalona. Czyli już mamy dwa poziomy, ale dochodzi trzeci. Bo na przykład może być na poziomie fizycznym coś, co będzie wpływało na tą relację. Czyli mamy, przykładowo uparłem się, to niech to będzie relacja. Relacja. I teraz rozwiązanie problemu w relacji polega na tym, że zmieniam przekonania, schematy, zmieniam zasilanie i usuwam, zmieniam, modyfikuję to, co mi na poziomie fizycznym przeszkadza budować tą relację. Wymyślam na przykład odległość. Relacja na odległość. Ja się z nią widuję raz w miesiącu. Powiem ci tak. Dlaczego na poziomie fizycznym relacja może przetrwać, ale ona może mieć tutaj problem? Jeżeli tu ktoś nie jest przepracowany, to ta relacja nie przetrwa na odległość. Więc przeprowadzam się do jej miasta. Wymyślam teraz. Pracuję na schematach i przekonaniach, inaczej się zasilam. Problem się nie rozwiązuje. Problem transformuje. I patrzę, czy to, co z tego wyszło, czy to mi odpowiada. Zmienimy trzy czynniki główne, decydujące, zmieni się sytuacja wynikowa. Ona mi odpowiada? Jeszcze bym coś zmienił. Okej, to ewidentnie tu jest problem i tu. Okej, dobra, tu już w miarę pasuje. Bliżej nie mogę być, ale tu damy jeszcze radę coś zrobić. Czyli to, co ja wam teraz chcę przekazać, to to, że żyjemy na trzech poziomach. I albo pracujecie holistycznie, albo przepracujecie coś tu, albo tu, albo tu.
Ale resztę nie ruszycie i problem się odnowi za 2 tygodnie, za 3 tygodnie, za miesiąc. I znowu w tym samym punkcie. I większość ludzi, którzy do mnie przychodzą, mówią mi, ja już to 10 razy próbowałem i zawsze ląduję w tym samym miejscu, albo to się nie udaje. A ja pytam, pracowałeś holistycznie? No i już wiem, że robota była daremna. Albo była cząstkowa. Przykład. Z więźniami. Z więźniami terapeuci, psycholodzy, z mojego doświadczenia oczywiście, pracują mniej więcej na tym poziomie. Fizyczno-mentalny. A oni mają problem na mentalno-duchowym, a nie tu. Tu się szuka problemów na siłę. A tu jest główny problem. Oczywiście tutaj też, jak najbardziej. Ale tu jest główny, główny problem. Więc holistycznie zawsze patrzcie przez 3 pryzmaty na swoje życie. Nawet nie na problem, nawet na sukces. Jeżeli macie w czymś sukces, to on będzie prawdziwym sukcesem, jeśli korzystnie był robiony na wszystkich 3 poziomach. A jeżeli będzie na jednym, to to jest chwilowe i to minie.